Witam w numerze drugim z serii o Ursusie C trzysta trzydzieści. Mam przed sobą gazetkę numeru drugiego, w którym możemy wyczytać, że pierwsze numery dostępne będą w kioskach. Informacja ważna dla osób chcących zaopatrywać się w kolekcję właśnie w sklepie stacjonarnym. Zapewne sytuacja będzie wyglądała tak jak w kolekcji kultowych ciężarówek P R L-u, której to pierwsze numery można było zakupić właśnie w kiosku, a późniejsze dostępne były dla prenumeratorów, tak więc polecam wybrać opcję prenumeraty, co zagwarantuje otrzymanie wszystkich stu dwudziestu numerów. Jeżeli chodzi o elementy, które zawiera numer drugi, uważam, że jest dobrze zarówno pod względem jakości, jak i liczby, jednak więcej powiem po montażu. Zapraszam do oglądania.
Zakończyliśmy montaż numeru drugiego, który prezentuje się następująco. Scaliliśmy elementy z poprzedniego numeru, czyli przód Ursusa z częścią przedniego zawieszenia i płytami obciążników. Jestem zadowolony, jeżeli chodzi o spasowanie, sposób montażu, jak i prezentację składanych elementów. Nie obyło się jednak bez pomyłek. W instrukcji montażu możemy wyczytać, że do złożenia elementów przy kroku piątym powinniśmy użyć śrub A M, których w moim wydaniu nie było. Zamiast śrub A M dostałem dwa opakowania śrub C M. Nie wiem, czy ta pomyłka wystąpiła tylko u mnie, czy jest to masowa pomyłka. Możecie dać znać, jak było w waszym przypadku. Ze względu na brak śrub A M wykorzystałem zapasowe śruby F M, które idealnie pasowały do scalenia przedniego zaczepu ze wspornikiem osi. Dziękuję za oglądnięcie tego materiału. W następnym odcinku zaprezentuję składanie numeru trzeciego, który zawierał będzie elementy lewego przedniego koła. Zachęcam do pozostawienia subskrypcji, łapki oraz swojej opinii w komentarzu pod filmem. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!